Dziewczyny, nie wierzę. Nauczyciel Mike streamuje.
Akademia Króliczków poszukuje nauczycielki Crusha. A być może, jeśli wszystko się ułoży, to będziemy razem.
Co? Pan Mike ma swój profil? No nie, w dodatku szuka księżniczki. Tak, oby ją znalazł. I oby to nie była jakaś zła wydra. Musimy odpowiedzieć panu Mike'owi. Nie trzeba, Diana, nie. Dziewczyny, zabawmy się. Po prostu wyślę mu jakieś losowe zdjęcie z internetu. Ty go okłamiesz, a on się zakocha. A potem złamiesz nauczycielowi Mike'owi serce. Nie rób tego, Diano. No to się przyznam nauczycielowi Mike'owi i powiem, że to był żart. Dziewczyny, no dawajcie. Tak, już znalazłam. O, ta dziewczyna, blondynka. Fajna. Nie wiem, po co nauczycielowi Mike'owi jakaś nauczycielka. Przecież ma już nas, swoich uczniów. Bo on raczej nas nie kocha, tylko nienawidzi. Tak, on ma już nas dość. Napiszę mu, nauczycielu Mike, jesteś crushem. Twoja uczennica Blondi. Czy ty żartujesz?
Czy ty żartujesz?
No i co? Po prostu oglądałam jego streama. Dana, jeżeli pokonasz Dianę, to dam ci moją kurtkę bomberkę. Nie trzeba, mam swoją. No to dam ci moją torbę. Mam takich 1000. Chodźmy, Laura.
Siema, buldogi.
Cześć, koszykarze.
Buldogi, czas się przyznać.
Tak, przyznajcie się, kto z was zrobił kupę na sali treningowej?
Ashley, Sean, Zach, Mario, które z was?
I tak będziecie musieli odpowiedzieć.
Słuchajcie, jesteśmy buldogami, ale jesteśmy ludźmi.
To nie my. To nie ja.
Nigdy bym czegoś takiego nie zrobiła.
No i Ashley przyłapana. Nawet się zarumieniła, no to chodź, posprzątasz.
Damy ci nawet łopatę.
Ale to nie ja.
Ajajaj, Ashley, jak narobiłeś bałagan, to go posprzątaj.
Co? To nie ja.
W komplecie wydali. Dobra, chodź posprzątać.
<laughs> Ashley ma kłopoty.
Kto to zrobił, chłopaki?
Ja.
Ty?
Ty? Tak, to była zemsta. Dobra robota, Mario.
Dobra robota, Mario.
Dana, zwariowałaś? Ty i Laura jesteście przyjaciółkami? Laura, przykro mi, ale nie zostaniesz naszą czwartą cheerleaderką. Smajlik nigdy cię nie polubi. Zapamiętaj to, czy mam ci to napisać na czole? Wiesz co, Nat, nie ty o tym decydujesz. Dziewczyny, weźcie Laurę do drużyny. Ona będzie ze Smilem. A potem co, Dana? A potem wyrzucicie ją z drużyny. Tak, chcę być w drużynie tylko dla Smila. Tylko dla niego. Laura, to drużyna cheerleaderek, a nie program w stylu Znajdź miłość. Jak chcesz być ze Smilem, to śmiało, tylko bez naszej pomocy. Nie musisz się wysługiwać króliczkami. Dziewczyny, jesteście po prostu złymi szczurami. Laura, nie martw się, ja ci pomogę zdobyć Smila. O, jakie to słodkie.
O, jakie to słodkie.
Dana, tylko nie przybiegnij do mnie ze łzami w oczach, kiedy Laura cię zostawi. Nie porównujcie mnie do siebie, tylko króliczki takie są. Dziewczyny, no co wy, ona ma złamane serce. Ona nie ma serca. Dobra, dziewczyny, chodźmy do akademii. Dziewczyny, ona ma złamane serce, nie rozumiecie?
Smile, a nam kupisz chrupki?
Dobra, Gigi, po chrupkach dla dziewczyn.
Dzięki, Smile. Nie rozumiem, co tu się dzieje. Smile kupił nam chrupki. Co w tym złego? To dlatego, że on mnie lubi. No tak, dlatego, że cię lubi, kupił twoim przyjaciółkom chrupki. Laura, to nieprawda, ty go wkurzasz. Biegasz za nim jak histeryczka. To żenujące. Ja go kocham i będę za nim biegać, dopóki nie będziemy razem. <clears throat> Gigi, przynieś mi lemoniadę.
Skończyła się lemoniada.
Dziewczyny, lekcje się zaczęły, lemoniada będzie na przerwie. Laura, na zajęcia. Zobaczycie, Smajlik będzie ze mną.
Dziewczyny, dlaczego nie jesteście na zajęciach?
Już idziemy.
Stella chce, żebyś zmieniła mi harmonogram. Muszę uporządkować swoje życie osobiste. Mam randkę z blondynką.
Nauczycielu Mike, widziałam dzisiejszego streama. Naprawdę pan szuka pięknej blondynki? A może lepiej brunetka? Oh my god! Nauczyciel Mike idzie na randkę! A ja naprawdę nie chcę, żeby nauczyciel Mike miał jakąś parę.
Stella, ja wolę blondynki. Brunetki nie są w moim typie.
Nauczycielu Mike, teraz masz lekcję. Idź nauczać. Prywatne życie zostaw w domu. Dzień dobry, nauczycielu Mike. Widziałyśmy pańskiego streama. Nauczyciel Mike to crush.
Obserwujecie mój profil? Przestańcie natychmiast.
Nauczycielu Mike, cała akademia pana subskrybuje. My tak samo. Nauczycielu Mike, ja napisałam panu komentarz od Blondie.
No ładnie, to jestem w formie. Przestańcie mnie obserwować, nie musicie śledzić mojego życia.
Nauczycielu Mike, nie tędy, w tamtą stronę. <laughs>
Do klasy, jaka teraz jest lekcja?
Nauczycielu Mike, chemia. Chemia, nauczycielu Mike.
Dzięki, Stella.
Dziewczyny, jak myślicie, pasowałby mi blond? Wow! Stella, nawet jeżeli pofarbujesz włosy, to pan Mike się w tobie nie zakocha. Dziewczyny, chodźcie na lekcję. Cześć, Smile.
O, Ashley, a nie mogłaś się trochę powstrzymać?
To nie ja, to ten worek tak śmierdzi.
Ta, zwalaj winę na torbę, Ashley, to było nieładne.
To prawda, to nie moje, zmusili mnie do tego.
Dobra, chyba wywietrzone. Ta Ashley jest niesamowita. Mściwa dziewczyna.
Ale za co ta zemsta?
Wszyscy zazdroszczą fajnym facetom, dlatego się mszczą.
Może zazdrości, że żaden z nas się z nią nie umawia. Potem żaden bulldog się nawet z nią nie będzie chciał umówić.
Tak, zrobiła coś takiego, a potem wyszła.
Ale to dziewczyna, one są różne, niektóre skromne, a niektóre niebezpieczne.
Ashley okazała się niebezpieczna. Hejka chłopaki, przyniosłem wam ciasteczka i możemy chwilę porozmawiać? O, zobacz jaki odważny.
Przyszedłeś przeprosić o wybaczenie?
Nie chłopaki, nie mam za co przepraszać. Chciałem się zaprzyjaźnić, żeby potem nie było między nami nieporozumień. Skąd wiesz, że chcę, żebyś był naszym przyjacielem?
Chwila, skoro chce się przyjaźnić, to chyba ma w tym jakiś interes.
Dokładnie.
Chłopaki, nie potrzebuję żadnych korzyści, po prostu nie chcę się kłócić i ciągle walczyć.
No i króliczki też tego chcą.
Załóżmy, że się zaprzyjaźnimy. Co z tego mamy?
Jakie mamy gwarancje, że nie będziesz nas denerwował? Bo ostatnio strasznie nas wkurzasz. Obiecuję na mój ząb, że nie będę się spotykał z waszymi dziewczynami.
Na swój ząb? Chłopaki, wierzycie mu?
No.
A ja mu wierzę, bo w bezzębnym Smilu nikt się nie zakocha.
Ej, chłopaki, ale dla pewności to nie ma potrzeby wybijania zęba. I jeszcze jedno, chciałbym od czasu do czasu pograć z wami w kosza.
O, i się zaczyna. Nie wybijaj zębów, pograj w kosza. Smile, przestań, to my tu ustalamy zasady.
Jesteś na naszym terytorium. Chłopaki, ja nie dyktuję zasad, po prostu chciałbym się z wami przyjaźnić. To normalne, jesteśmy facetami.
No, zastanowimy się.
Skoro on chce być przyjacielem, to sugeruję, żeby przeszedł inicjację. Ale już miałem inicjację. To było łatwe. Teraz będzie ciężej.
Niełatwo się z nami przyjaźnić. To co, gotowy?
Gotowy.
Dziś wieczorem idziesz do pokoju koszykarek i to wiesz jak.
I jak? Bez ciuchów?
Ta.
No już, odpovidaj. Raz, dwa, trzy. Dobra, zgoda, pójdę dziś wieczorem do pokoju koszykarek. Dobrze.
No, zaczniemy cię szanować.
Dobra, chłopaki, dzięki, że daliście mi szansę. Koszykarki będą w szoku.
To był żart? Nie, ale szkoda.
No Laura, ta noc będzie twoja.
Cześć wszystkim! Przygotujmy się na pokaz mody. Kolekcja Diany już niedługo. W pokazie mody wezmą udział wszyscy. Uuu, ja też wezmę udział.
Mam dość tego smrodu.
Kochani, przygotujcie się na wielkie zmiany. Niektórzy będą musieli zmienić swoje włosy i swój wygląd. Zaprosimy do nas fryzjerów i wizażystów. Wow, zawsze chciałam chodzić po wybiegu.
Nie wyglądasz jak modelka, ja jestem prawdziwym modelem. Zak, nie popisuj się, jesteś buldogiem.
Po wybiegu będą chodzić wszyscy. A co w tej klasie tak śmierdzi? To Ashley! Zapomniałam wyrzucić to do kosza.
Ja nic nie czuję, w czym problem?
Co to ma być, Ashley? Idź i wyrzuć tą reklamówkę. Oh my god, Ashley!
Ja nic nie czuję.
Mario, jak ty mnie wkurzasz, może ty nie czujesz, ale cała reszta czuje. Kochani, w dzień pokazu wszystkie lekcje są odwołane. A jak ktoś nie przyjdzie na pokaz, czeka go kara. Pamiętajcie, Akademia Króliczków nie jest bezpłatna. W dodatku jest bardzo droga. Mój Big jest gotowy na show, Big tam będzie. <laughs> Potraktujcie to poważnie, to moja kolekcja. Podejdźcie na recepcję i dodajcie się do listy, jeżeli nadal chcecie się uczyć w akademii. Dziewczyny, nauczyciel Mike znowu streamuje. Ja będę otwierać pokaz. Gigi będzie główną modelką.
Ja będę ostatni, bo każdy pamięta pierwszego i ostatniego.
Big, twoja Gigi nie wygląda jak modelka, wygląda jak bomba zegarowa. Wiem, ale się jej boję.
Laura, jeżeli kochasz Smile'a, ale jemu na tobie nie zależy, nie obchodzi mnie to. Ty go nie obchodzisz. Laura, musisz się zmienić teraz. Co? Tylko nie mów, że się muszę przefarbować na brunetkę. Laura, jeżeli chcesz zdobyć Smile'a, to posłuchaj Dany. Nie rozumiem, czy wy już jesteście przyjaciółkami? W pewnym sensie Dana mi doradza. Co mam zrobić, Dana? Musisz wyglądać jak Barbie. Smiley lubi takie dziewczyny. Co? Laura ma wyglądać jak Barbie? No i co? Mogę wyglądać jak Barbie. Przygotuj kasę, jutro jedziemy na zakupy. Ogarniemy ci nowy wygląd. Dzięki, Dana. Dziewczyny, Smiley jest już prawie mój. Prawie robi różnicę, Laura. Nie zapominaj, Laura, że pomagasz mi w lekcjach. Dobrze, wszystko napiszę za ciebie. Zgoda, bądź gotowa na jutro. Stop, Smile, co to znaczy, że nie będziesz z nami trenować? Co tu się dzieje, Smile? Nie wzięłyśmy cię do drużyny po to, żebyś się popisywał.
Czekajcie, dziewczyny, nie chcecie usłyszeć dobrych wieści? Rozwiązałem duży problem w akademii.
O, w akademii mamy rozwiązywacza problemów. Co takiego rozwiązałeś, Smile?
Zaprzyjaźniłem się z koszykarzami. Nie będą ze mną zadzierać.
O, przyjaciele na zawsze. Stop, Smile. Miałeś być naszym przyjacielem. Jesteś naszą maskotką, a nie maskotką koszykarzy. A może już planujesz wrzucać piłkę do kosza? Wtedy cię wyrzucimy. Masz być naszą maskotką. Powinieneś być z nami.
Spokojnie, dziewczyny, nie jestem waszą własnością. Dzisiaj nie będzie mnie na treningu, bo mam inicjację. A jutro mnie nie będzie, bo będę na treningu koszykówki. Z koszykarzami.
Co? No i proszę, Smajlik pokazuje nam swoją prawdziwą twarz. Chyba nie chce być maskotką. Zostawmy go.
O, jesteś!
Wszędzie cię szukaliśmy.
No to pora, Smile, koszykarki czekają.
Co? Koszykarki? Posłuchajcie, chłopaki, chcecie nam zabrać naszą maskotkę? Posłuchajcie, koszykarze, chyba oszaleliście. Najpierw atakujecie Smajla, a teraz co, przyjaciele?
Dziewczyny, mam inicjację.
Koszykarki będą w szoku.
Nie denerwujcie się, dziewczyny, to jeden raz. Przejdzie inicjacja, a potem do was dołączy.
Nadal będzie maskotką, obiecuję na mój ząb.
Zostaw swoje zęby dla siebie. Kirill, a z tobą później porozmawiam, jak z kapitanem drużyny. Na zbyt wiele sobie pozwalacie, koszykarze. To trochę podejrzane, chłopaki.
Dziewczyny, my idziemy. Wyślemy wam film z inicjacją, będzie zabawnie.
Chodźmy, będzie gorąco.
Dziewczyny, zachowajmy spokój. Jestem pewna, że ta przyjaźń nie potrwa zbyt długo. Znając koszykarzy, na pewno coś knują. Okej, dziewczyny, dzisiaj nie opuszczamy treningu i ćwiczymy bardzo ciężko. Ja już naprawdę mam tego dość. Ciągle jakieś problemy.
Chłopaki, to będzie trochę straszne. Tam jest Stella.
Wyglądasz super, odwrócimy jej uwagę.
Tak, a ty wtedy wejdziesz do koszykarek.
Zaraz to załatwię.
Lekcje się skończyły, jutro wszyscy bądźcie na czas. Okej, my się nigdy nie spóźniamy.
Stella, jak ty dobrze wyglądasz, może się odwrócisz, żebym zobaczył, co masz na plecach.
Zakat, oszalałeś? Nie mam niczego na plecach.
Masz tam jakiś napis, Stella przegryw.
Co? Koteczki, czy wy to zrobiłyście? Big, w akademii jest nowa dziewczyna i ma taką sukienkę jak ja.
Dla mnie to mógł być Smile.
Dziewczyny, czy my to widziałyśmy? My tego nie widziałyśmy. Koteczki, co napisałyście na mojej koszulce?
Idziemy, Smile. Liczymy do trzech. Raz, dwa, trzy.
A!
<laughs>
A! Hej, Smile, dziewczyny, przyszedł do mnie. To jakaś masakra, Laura. Oszalałaś?
Przeszedłem inicjację, hurra!
Dziewczyny, to był znak, Smile mnie kocha. Co to za krzyki, chłopaki? Kto tak krzyczał, koszykarki?
To była inicjacja Smile'a. Tak, zdałem inicjację, hurra!
Tak, chłopaki, zwariowaliście? To nie jest śmieszne. Smile, nie ciesz się, i tak cię wyrzucą.
To inicjacja koszykarzy.
Dobra robota, Smile, jesteś naszym przyjacielem.
Powinnyście być dumne z maskotki.
Jesteśmy bardzo dumne ze swojej maskotki. Kochani, jak widzicie, w naszej akademii jest mnóstwo zabawy. Zaskoczyła was inicjacja Smile'a? Zostawcie lajki, subskrybujcie nasz kanał, klikajcie w dzwoneczek i czekajcie na nowe fajne odcinki. Do zobaczenia! Pa, pa!